Cześć, witajcie na moim kanale. <clears throat> Dzisiaj sobota. Zakupiłem dwie zdrapeczki. Znaczy trzy. Tam już z przodu widzieliście filmik. Zdrapałem bajeczną kasę w kolekturze. Pięć dyszek wpadło za dyszkę, także już jestem do przodu dwadzieścia. A zobaczymy, co tu będzie. Mówię, a wezmę sobie bajeczną kasę. Zdrapałem na miejscu, jest pięćdziesiątka. Poza kanałem oczywiście, no wiadomo, nie? I tak właśnie sobie zrobiłem. I Big siedem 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 i Gorączka Złota dogrywka. Zobaczymy, czy coś będzie z numerem osiem, a Big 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 siedem też z osiem. Dwie ósemki, nawet nie wiedziałem, widzicie. Czyli mam ósemki. No to co? Lecimy. Filmik się obejrzeli z początku. Pięć dych już wpadło, także już na luzie mogę drapać, bo wiem, że jestem dwadzieścia do przodu. I szukamy monety i garka. I tak na szybko, bo zaraz jedziemy do Poznania. Trzeba wgrać to jeszcze i nie ma nic na razie. Tulipany, zegary, muszki. Ale wczoraj Polacy dali czadu, nie? Masakra. Byłem w kuchni i mówię, zrobię sobie popcorn na mecz. Przychodzę, a tu dwa zero. No normalnie tragedia. I co? I nic. Ani monety, ani garka. Nie. Ta zdrapka już u mnie nie zagości. Dziękujemy. Ktoś tu mówił, że dziewięćdziesiąt pięć procent Big siedem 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 wygrywają zwroty. To ciekawe. Ciekawe to jest. Szukamy siódemeczek.
Tak, raz, raz. Raz, raz. Pogoda trochę się popsuła. Zobaczymy, jak będzie w Poznaniu. Szukamy siódemek. A siódemek nie widać. Tylko ta bajeczna kasa dała. Dobrze, że dała te pięć dych, bo znowu by był do tyłu, a tak będziemy na dwadzieścia przód. No, no tak, będziemy na dwadzieścia przód, bo tu nie ma nic. Czyli tak, podsumowując, gorączka złota zero, Big siedem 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 zero. Ktoś tam pisał, że dziewięćdziesiąt pięć procent drap, drap to, drap to. No, się zwraca. No, mhm, tak się zwróciło. Nie ma reguły, powtarzam, nie ma reguły. Zawsze w każdej paczce jest sześć wygranych zdrapek, trzeba trafić. Ale dobrze, że bajeczna kasa dała. Czyli na trzydzieści wydane, pięćdziesiąt wygrane, czyli dwadzieścia do przodu. Jest plusik i to cieszy. Bardzo dobrze. Dobrze. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, lajki. Życzę miłej soboty, niedzieli. Widzimy się w może jutro albo wtorek. Nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Także pozdrawiam wszystkich, dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!